Witam serdecznie słuchaczy. Manipulacja astralnym snem reptilianie. Część pierwsza. Biorąc pod uwagę niedawne masowe ujawnienie pedofilii na całym świecie na wysokich stanowiskach religijnych, rządowych, sądowych i wielu innych, czy można wątpić w realność manipulacji gadów? Maltretują dzieci, kobiety i mężczyzn. Ofiary były również kontrolowane przez sny, a cały projekt opierał się na elektronicznym sterowaniu polem astralnym i energią orgonu, opartym na badaniach Wilhelma Reicha. Czy demony są gadami, czy nie? Gwałtowne i antyspołeczne zachowania można również promować poprzez astralną manipulację snami. Dzieciom, nastolatkom i dorosłym mogą być pokazywane obrazy krwi i wnętrzności w snach astralnych, a nawet mogą być zmuszeni do udziału w scenariuszach przemocy, w których uprowadzony jest widziany lub uczestniczy w przerażających aktach przemocy. Reptilianie mogą wykorzystywać wizerunek rodziców dziecka, dokonując na dziecku aktów przemocy fizycznej i seksualnej. Jeśli słuchacz się zastanawia, opisy nadużyć psychoseksualnych podane przez dzieci zostały uzyskane przez rodziców z podwyższonym poczuciem świadomości syndromu uprowadzenia. Reptilianie często udzielają odwetu dzieciom uprowadzonych, które aktywnie stawiają opór. Później odniosę się bardziej szczegółowo do tego, jak można manipulować seksualnością, aż do zmiany orientacji seksualnej niektórych istot ludzkich. Jeśli chodzi o przemoc jako reakcję warunkową, osobiście znam dorosłego mężczyznę, który w astralnych snach wielokrotnie zabijał swoją żonę i dzieci. Zabójstwa zawsze będą dokonywane w okrutny i krwawy sposób. Jego godziny na jawie nie przyniosły mu ulgi, ponieważ głosy w jego głowie nakłaniały go do odegrania w fantazji, które miał, i zamordowania całej swojej rodziny. Powiedział mi, że może zrozumieć, jak można zmusić kogoś do zabijania po tym, jak przez jakiś czas był poddawany tego rodzaju zabiegom. Ten rodzaj manipulacji może sprzyjać gwałtownym skłonnościom u mężczyzn. Jest to szczególnie przydatne, gdy samiec jest partnerem uprowadzanej kobiety, którą gady chcą utrzymywać w stanie fizycznej i seksualnej degradacji. Reptilianie będą używać Tarzana jako swojego pośrednika. Wiele razy, gdy Tarzan gości lub jest ćwiczony z dewiacyjnymi erotycznymi obrazami mentalnymi, zaczyna manifestować dewiacyjne pragnienia seksualne, w tym odgrywanie fantazji o represjach i dyscyplinie na swojej nieszczęśliwej dziewczynie lub żonie.
Wulgarność, perwersja seksualna i potrzeba kontrolowania innych to cechy charakterystyczne wpływu gadów na ludzi. Gwałtowne tendencje mogą być również promowane wśród uprowadzonych mężczyzn poddanych ugryzieniu przez Alien Love. Barbara Barfalk i Ewa Lorgen przeprowadziły szeroko zakrojone badania tego typu pozaziemskich manipulacji. Podczas późniejszych etapów manipulacji tak zwane ugryzienie miłości, uprowadzony mężczyzna może wpaść w złość na kobietę, na której punkcie popadł w obsesję. Obcy wyślą do umysłu uprowadzonego mężczyzny obrazy, na których ich docelowy partner po ugryzieniu miłosnym uprawia seks z innym mężczyzną. To tak, jakby w umyśle uprowadzonego mężczyzny grała taśma wideo, która ma doprowadzić go do szaleństwa z wściekłości. Porwani mogą być zmuszani do jedzenia czegoś, co wydaje się być surowym mięsem, krwawymi naleśnikami, a nawet częściami ludzkiego ciała, takimi jak ręce w śnie astralnym. Wiadomo, że porwani cierpią na ekstremalne nudności trwające tygodnie lub miesiące po poddaniu tego typu manipulacji. Nie mogę wystarczająco podkreślić, jak ważne jest, aby podczas snu nic nie jeść ani pić. Kondycjonowanie seksualne prowadzających. Ostatnia część tego traktatu zajmuje się najbardziej kontrowersyjnym aspektem gadów manipulacji snami astralnymi u ludzi. Jest to uwarunkowanie pewnego odsetka ludzi do przyjęcia homoseksualizmu, a także sadomasochizmu i związanych z nim zachowań jako alternatywnego życia. Pedofilia może być nawet zaprogramowana u uprowadzonego poprzez tę manipulację snem. Oto uwaga i chciałbym, aby słuchacz odsłuchał tę część dwa razy, aby nie było nieporozumień. Nie mówię, że wszyscy homoseksualiści, biseksualiści, sadomasochiści czy amatorzy niewoli i dyscypliny byli uwarunkowani do czerpania radości z tych zajęć z powodu gadów. Mówię po prostu, że pewien procent istot ludzkich jest poddawany przez gady formie przypominającej sen, astralnej ucieczki i seksualnej manipulacji, która sprzyjała skłonności do przyjęcia tych alternatywnych stylów życia. Podobnie, niektórymi uprowadzonymi można manipulować, aby rozwinąć skłonność do pedofilii. W żadnym wypadku te taktyki nie są skuteczne przeciwko wszystkim uprowadzonym. Opiszę teraz, jak to się robi.
Wspomniałem wcześniej, jak gadi są w stanie podkręcić mechanizm podniecenia seksualnego u ludzi. To jest absolutnie podstawowa kwestia do zrozumienia. Innym jest fakt, że reptilianie i ich kosmiczni wasale mogą zapewnić, że uprowadzony pozostanie singlem i będzie żył w celibacie przez długi czas. Wiadomo, że gadi zmieniają zmysł węchu u uprowadzonych kobiet do takiego stopnia, że reagują negatywnie i są natychmiast odpychane przez zapach męskich feromonów. Podobnie, uprowadzony mężczyzna, który ma zaburzony system hormonalny, może emitować feromony, które dosłownie odpychają kobiety. To nie są domysły ani spekulacje. Więc uprowadziliśmy mężczyzn, których libido można dowolnie manipulować przez gadi, a mimo to nieświadomie zmuszać ich do długich okresów celibatu. To przygotowuje grunt pod manipulację astralnych snów, które mogą skutkować świadomym lub nieświadomym przyjęciem przez tę osobę alternatywnego stylu życia. Uprowadzony mężczyzna znajdzie się w astralnym środowisku snu, które jest bardzo naładowane energią seksualną. On sam zostaje podniecony przez gadi manipulujące jego libido. Uprowadzony mężczyzna znajdzie się w sypialni. Często łóżko będzie duże i okrągłe. Na końcu mogą leżeć jedna lub dwie piękne kobiety. Kiedy podchodzi do kobiet, zaczynają przybierać bardzo uwodzicielskie pozy i pozycje w łóżku. Samiec będzie bardzo podekscytowany. Możesz zacząć słyszeć telepatyczne sugestie zachęcające cię do odbycia stosunku seksualnego z jedną z kobiet. Ustawi się, aby przeniknąć kobietę. Dokładnie w tym samym momencie, w którym penetruje kobietę, odczuwa silny ból odbytu, gdy gadzia istota go sodomizuje. W tym momencie uprowadzony mężczyzna często budzi się z bólu, który odczuwa. Czuje mrowienie nieuporządkowanej energii w sypialni i czuje całą tę energię w całym swoim ciele, jakby próbowała przeniknąć jego własną istotę, ale teraz opuszcza jego ciało. Brudna, mrowiąca energia wydaje się unosić bezpośrednio nad nim, ale stopniowo zaczyna się rozpraszać i ostatecznie znika. Potrafi medytować i zastanawiać się nad tym, co się właśnie wydarzyło. Jego ból i dyskomfort są wystarczająco realne, ale może nie być w stanie powiązać swojego dyskomfortu z niezwykłym erotycznym snem, który właśnie miał. Niedługo potem uprowadzony mężczyzna ma kolejny sen.
Tym razem możesz spacerować po dużym, skromnie ume domu z kilkoma pokojami. Możesz przejść przez salon i zobaczyć bardzo atrakcyjną kobietę w bieliźnie i siedzącą na krześle. Po domu mogą krążyć też inni ludzie. Mężczyzna zaczyna czuć się podniecony, a skąpo ubrana kobieta zaprasza go do współżycia seksualnego, ale ponieważ po domu chodzą inni, mężczyzna odmawia współżycia. W końcu ulega błaganiom zmysłowej kobiety i zaczyna ją całować i pieścić. Przybiera prowokacyjną pozę na podłodze lub na kanapie. Ustawia się na seks z kobietą. Jak zobaczymy później, wiele razy te kobiety wcale nie są kobietami i po raz kolejny, w momencie penetracji jej pochwy, odczuwa silny ból w odbycie, kiedy sam zostaje przeniknięty przez gada. Sodomizacja gadów jest często niewidoczna podczas tych czynności. Po raz kolejny uprowadzony mężczyzna natychmiast się budzi. Po raz kolejny pokój i ciało są nasycone odpychającą, mrożącą energią, która wydaje się sączyć z samych porów. Tym razem jest zmartwiony, bo to już drugi raz. Wie, że coś się dzieje, ale nie może dokładnie zrozumieć, co to jest. Martwi się, ale także zaczyna doświadczać pewnych uczuć i emocji podczas godzin czuwania. Może zacząć się zastanawiać, jak to jest angażować się w aktywność homoseksualną, ale szybko wypycha tę myśl ze swojego umysłu. W twoim umyśle mogą pojawić się przypadkowe myśli o naturze bólu i o tym, jak można go przekształcić w przyjemność, jeśli zostanie opracowana lub wprowadzona metoda, która wypełnia lukę między nimi. Oczywiście to nie są twoje pomysły. Jego gadzi krewni telepatycznie sugerują mu to. Synchronicznie może mieć kontakt z pewnymi rodzajami literatury lub filmów, które w jego umyśle popierają lub pozornie legitymizują ten rodzaj stylu życia. Wkrótce uprowadzony mężczyzna znajduje się w kolejnym śnie. Po raz kolejny znajduje się w erotycznej krainie snów z jednym lub kilkoma chętnymi partnerami. Kobiety po raz kolejny przyjmują określone pozycje, aby ułatwić współżycie. Do tego czasu uprowadzony, z powodu swoich wcześniejszych doświadczeń we śnie astralnym, które teraz pamięta, świadomie lub nieświadomie kojarzy stosunek heteroseksualny z bólem, z powodu tego, co gady robiły mu w przeszłości, gdy próbował odbyć stosunek.
Seks heteroseksualny. Może niechętnie uprawiać seks z obawy przed możliwymi konsekwencjami i wynikającym z tego bólem stosunku heteroseksualnego. Jest to absolutnie niezbędny punkt, aby to wszystko zrozumieć. Koncepcja związków heteroseksualnych kojarzy się z bólem w umyśle uprowadzonego mężczyzny, którym w związku z tym manipuluje. Teraz uprowadzony mężczyzna niechętnie angażuje się w związki heteroseksualne. Jednak nadal jest bardzo podekscytowany. Kobiety tam są i telepatycznie zachęcają go do angażowania się z nimi w czynności seksualne. Więc uprowadzony mężczyzna idzie na kompromis. Zamiast odbyć stosunek z kobietą, postanawia penetrować jej otwory palcami. Wbija więc palcami pochwę jednej z kobiet i znowu jednocześnie odczuwa ból w odbycie. Szybko cofa palce i uświadamia sobie, że istota badająca go od tyłu jednocześnie wyjęła jego członek z odbytu. Wkrótce uświadamia sobie, że może regulować szybkość i głębokość penetracji własnego odbytu, po prostu wkładając palce do pochwy kobiety. Jego występy z kobietą wydają się być zsynchronizowane z analnym sondowaniem, które przechodzi. W międzyczasie otrzymuje telepatyczne sugestie zachęcające go do nadążania za nim. Daj spokój, wiesz, że naprawdę chcesz to zrobić lub to tylko sen, śmiało, nic ci się nie stanie lub to nie boli tak bardzo, rób to dalej, będzie lepiej. Może kontynuować tę drogę przez krótki czas, ale potem przestaje, albo z powodu odrzucenia, albo dlatego, że osiągnął pewien próg bólu. Następnym razem, gdy znajdzie się we śnie, może znowu znaleźć się z kobietami, ale podczas aktywności jedna lub wszystkie kobiety zmieniają się w rodzaj hermafrodyty, co oznacza, że mają męskie i kobiece organy płciowe. Ta zmiana kształtu ma miejsce, gdy jest on w stanie silnego podniecenia seksualnego. Ta metamorfoza może nastąpić, gdy wkładasz palce do pochwy lub odbytu w kobiecej. Czasami uprowadzony mężczyzna może być chwilowo zaskoczony nagłą przemianą, ale z powodu uwarunkowań zarówno w sugestiach snów, jak i sugestii telepatycznych oraz homoseksualnych wyobrażeniach erotycznych w jego umyśle podczas normalnej świadomości na jawie, może zdecydować się na kontynuowanie aktywności seksualnej. Kropka Jego gadzi krewni nadal zachęcają go do kontynuowania tej aktywności, a nawet zachęcają go do spróbowania tej lub innej aktywności seksualnej z hermafrodytą.
Już niedługo, czy to podczas tego snu, czy następnego, hermafrodyci mogą w pełni przekształcić się w samców. Gad sodomizujący uprowadzonego mężczyznę może również materializować się w spektrum widzenia, ale jako mężczyzna, a nie gad. To przyjdzie później, jeśli zechcesz. Wszystko to działo się na przestrzeni tygodni, miesięcy i lat. Do tego czasu mężczyzna stracił zainteresowanie związkami heteroseksualnymi. Jeśli gadi zamierzają zmienić tę osobę w niewolnika sadomasochistę i praktykującego dyscyplinę, zaczną podkreślać ten rodzaj aktywności w astralnych snach i mentalnych obrazach, które otrzymuje podczas swoich świadomych godzin czuwania. Uprowadzony mężczyzna może być brutalnie sodomizowany lub może być świadkiem brutalnej sodomizacji innych uprowadzonych mężczyzn. Słuchacz musi zrozumieć, że reptilianie, pomimo całej propagandy wysuwanej przez ich marionetki mentalności roju, bardzo mocno tkwią w niższych czakrach istnienia. Są istotami, które są absolutnie zmuszone do seksualnej kontroli ludzi i manipulowania każdym aspektem ich egzystencji, jeśli mają szansę. Manipulowanie astralnymi snami istot ludzkich to tylko jeden aspekt ich metodologii. Nie rozmawialiśmy nawet o związku, jaki kryształ metedryny i wariat mają z gadami. Koniec części pierwszej. Dziękuję za wysłuchanie.